Hej, tu Agata, witajcie na kanale Dam to dziecku. Tematem tego tygodnia jest piknik. Ja przygotowałam dla Was przepis na focaccię, takie włoskie pieczywo. Właśnie na pikniku możemy ją wykorzystać jako bułeczkę, którą smarujemy różnymi pastami. Poza piknikiem lubię ją podać jako dodatek do różnych zup, zwłaszcza kremów. Dobra, zaczynamy. Potrzebne będą następujące składniki. Pół kilo mąki pszennej, trzysta mililitrów ciepłej wody, jedna łyżka syropu klonowego, dwie łyżki oliwy z oliwek, jedna łyżeczka soli i osiem gramów suszonych drożdży. Dodatkowo użyłam pomidorków, oliwek i bazylii, ale można pominąć te składniki. Do miski wrzucamy wszystkie składniki i wyrabiamy przez kilka minut. Kiedy nasze ciasto jest gotowe, na dno miski wlewamy jedną łyżkę oliwy z oliwek, aby po wyrośnięciu nie przywierało do miski. Przykrywamy ściereczką i odkładamy w ciepłe miejsce na około pół godziny. Po tym czasie wyjmujemy nasze ciasto na blaszkę i ugniatamy. Na wierzch ciasta kładziemy nasze ulubione dodatki. I znowu pozostawiamy do wyrośnięcia na około dziesięć minut. W tym czasie rozgrzewamy piekarnik na dwieście dwadzieścia stopni i pieczemy dwadzieścia minut.
Jeśli przepis Wam się spodobał, zasubskrybujcie nasz kanał i odwiedźcie naszego Instagrama. Do zobaczenia za tydzień.